A teraz jeszcze Pani Joanno, jakby Pani była zgodna ze mną, to poruszę szybciutko kwestię Macieja Maciaka, ponieważ już były głosy, bodajże dwa, a propos jego działalności. I co ja sądzę? Też takie było pytanie. I dlaczego ja nie poruszam? Mnie już obecnie z Maciakiem nie jest po drodze. Ja wytłumaczyłem to wielokrotnie. Ponieważ ja widzę problem, czyli naszego wroga. Natomiast on nie. I nie chce mi się zadawać pytania po raz wtóry, z jakiego powodu. Bo po co? Głupi nie jest. I teraz doszły mnie słuchy, i to z wielu źródeł. I faktycznie, bo było to powiedziane na Radio Białoruś kilka dni temu, bodajże pięć, gdzie z panem Mikuskiem, robiąc program, skrytykował Schmidta w bardzo ładny sposób, to mu trzeba przyznać, stwierdząc, że sam by go z przyjemnością wsadził do pierdla. Super. Jak i również odniósł się w bardzo pozytywny sposób do Rosji i BRICS-u. No, rewelacja wręcz. Ale jak to jest możliwe, że na samym początku programu padło twierdzenie, że on tak naprawdę nie widzi antypolskiego zachowania u Tuska. No jakoś nie mógł znaleźć jeszcze. No więc, drodzy Państwo, w międzyczasie również doszły do mnie słuchy z różnych źródeł, jeszcze raz powtarzam, że szykuje się jakieś przymierze z Platformą Obywatelską, <laughs> czyli z Tuskiem. Niestety zbyt wiele informacji na ten temat, a to ten program tylko to potwierdził. No bo, drodzy Państwo, ja przypominam, że Tusk już był na tronie i teraz jeszcze raz powrócił. Ja nie mogę wymieniać na nowo jego zasług antypolskich, bo mi to zajęło za dużo czasu. Już to robiłem nieraz. Ja tylko nie mogę zrozumieć, jak to jest możliwe, że ta osoba została z powrotem wpuszczona na praktycznie to samo miejsce.
To jest zagadka, nawet której nie chcę rozwiązywać, bo trzeba by było niestety nie mieć mózgu. Zwyczajnie. A ja jeszcze mam. I teraz tak. Jak można by było definiować pana Maciaka w tym momencie? No to bardzo podobnie, drodzy Państwo, jak Zakrzewskiego. Liczy na współpracę. Zakrzewski też liczy na współpracę. I mnie z takimi ludźmi po prostu nie po drodze. Cóż z tego, że ja usłyszałem tego typu rzeczy? I cóż z tego? No to znajdźcie powiązanie. Jeżeli ktoś się przytula do Platformy, co to ma za znaczenie, czy on się przytula do Platformy, czy do Konfederacji, czy do PiSu? Jakie to ma znaczenie? No przecież szczęść Boże jest najlepszym przykładem, że jemu absolutnie nie przeszkadza, że w rodzinie jest tylu pracujących dla Platformy. Wręcz przeciwnie, on ich wszystkich bardzo kocha. I tu należałoby zakończyć ten temat i zrozumieć, o co chodzi. Więc nie piszcie, nie próbujcie mnie namawiać, żeby z Maciakiem cokolwiek zacząć z powrotem, żeby... Albo nie porównujcie mnie, o to bardzo proszę. Jeżeli ktoś ma do mnie szacunek, proszę mnie nie porównywać do Maciaka. Bo ja, mówiąc tak już bardzo delikatnie, takich błędów nie popełniam, bo ja ich nie nazywam błędami, zwyczajnie. I wszystko na temat Maciaka. Teraz, Pani Joanno, jeśli um, można, to poruszmy też temat Białorusi, a tym samym